O, jest. Siemano, z tej strony ja z moją koleżanką. A dziś...
Kartoni!
Dobra, dzisiaj nagrywamy superowy odcinek i czterysta tysięcy łapek w górę, bo ona ma bardzo mało.
cztery, cztery, cztery.
Otwieram u ciebie boksa.
Walka z bossem.
Walka z botem?
Z bossem. A i weź mojego złotego Barleya.
Magda, dobra. Ja jestem u niej pierwszy raz i pierwszy raz ja u niej nagrywam odcinek. No serio. Ja mogę odpiąć tablet?
Dobra.
Akurat
O, bateria.
Magda, mogę ci trochę wywalić znajomych, bo ja mam dwóch.
Nie, wolę mieć jak najwięcej znajomych, bo mogą się do mnie, do mojego klubu dołączyć.
Ej. Tara! Ej, Tara, to jestem ja.
Na serio?
No?
osiemdziesiąt sześć dni temu.
Kazik się już na mnie nie wnerwia. Nie lubię pizzy.
Ale to jest taka serem sama. Taka sam ser.
Ja nigdy pizzy nie jadłem. Magda, wywalę ci takiego, który ma najmniej pucharów. Okej.
E, możesz mi wywalić tego ostatniego.
Okay. Wiem. Głupią ma nazwę. I masz jeszcze tego, dobra?
Hop, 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 hop. Przyszedł do mnie mój piesek o imieniu Kazik.
Otw- Otworzysz?
Poczekaj na stuknij, stuknij.
No kiedyś ci się Barley dropnął.
No, yy, to, to było na odcinku Byłam z Kubą.
Nic.
To było Felizondzi.
No, oglądałem.
No wiem. Tam prawie nas nie było słychać, bo nawet nie wiedzieliśmy, że nagrywamy. I tak powstał cudowny odcinek pierwszy.
Pierwszy... Pier... Pierwszy Maciek pierwszy. Ej!
To mój klub. Jak ktoś chce się dołączyć, to zachęcam, bo mam tylko dwóch członków. W sumie to trzech ze mną. Albo dziewięć.
No. To ja! Zobaczcie, mam Leona. Tak samo Mortisa mam. Bardzo dużo tych postaci.
To nie moje konto.
To jest moje.
To nie konto Kartoni.
Kar Kartoni! <laughs> Masz. Ej, dasz mi, żebym był szefem?
O! Ale o co chodzi?
Oto. A nie.
Ale jak to?
A nie może dać, żeby ktoś był szefem.
Nie.
Ej. Jasiek nie może wziąć tego skina, bo dopiero dropnął Rico. A tego skina w sklepie nie ma już.
Co?
Ekstra, czyli nie może mieć skina. O nie. A on nie ma skina do tego Ricochet.
No.
Walka z bossem! Gramy w walkę z bossem.
Widzowie, patrzcie na takiego epickiego skina.
On był za darmo w sklepie kiedyś.
Tak, ja, ja kiedyś. Tydzień,
I jakby co, nie nagrywałam tego.
tydzień temu to było. Bo ona nie miała jeszcze tej apki, a wyciągam mi się pod łóżka.
Mój misiu, nie twój. I nie ciągnij go za łówko.
Ja go za nogę.
Za łówko!
Ja go pociągnę za łóżko, ale łóżkiem.
<laughs>
Ja...
Walka z bossem! Jestem Feli Magda.
To ja gram, przestań. Shelly. Shelly jest najlepsza na to, no to.
Ja w to nie gram, ja, ja nie gram.
Tylko nie można powiedzieć prawdziwego imienia. Ej, widzowie, zostawcie bardzo...
On się nie nazywa Fabian. Ani chwila. On się nazywa...
Mariusz Grzeżowski.
<laughs> Gwefowski.
Padam.
Zabite.
Nie. Ja nie jestem taki słaby, jak ci się wydaje.
Ale wiesz, że jak trzech naraz zabiją, to...
No to przegrywam.
No.
Wiem.
Ale jak zabijesz tego... A tam są jeszcze tacy mali pomocniki. M- pomocnicy.
Ja ich nienawidzę. Nie lubię ich.
Ja ich wolę niż... W sumie to on jest bardzo słaby, tylko ma dużo H P.
Widziałem twój odcinek jak... A właśnie, wpadajcie na Instagrama Magdy. Magda. Znaczy, instruktorka Magda.
To co ja wymyśliłam głupią nazwę.
Ej, ty nie możesz tak, ma... tak się nazywasz na Instagramie.
Na moim własnym Instagramie.
Tak się nazywasz?
Nie.
A jak?
Nie powiem wam. I nie zasłaniaj tego, bo nie będziemy słyszeć się.
Dobra, widzowie. Właśnie... Uuu, dziesięć minut to będzie trwało. Bo ja, ja tu ma coś idzie.
Nie w tą pizzę, tylko przystępnie jak się pożygała.
Gryzio, gryzio, minister.
Nie jest taka prawdziwa.
O, Dynamike zginął. Magda, Dynamike zginął nam. A tak Dynamike ma najmniej życia.
I Dynamike jest słaby. Wolę Tika.
A jak ty nie masz tika? No ale go testowałaś. Ej, no ja jeszcze ani raz...
Co się patrzysz?
Ej, Magda, ja nigdy jeszcze szelką tutaj nie zginę na tym twoim koncie. Wiesz? Konto bankowe kupię ci tysiąc gemów. Nie ma tysiąca chyba. Apka!
Mój minecraftowy mieczek. Ej, nie no, dobrze idzie.
A subskrypcję profa i dzwoneczek.
Ona ma bardzo słabe, bo ona w ogóle prawie ten nie ma.
Posłuchaj, zaczęłam trzy tygodnie temu, tak?
Posłuchajcie. Ej, to już trwa siedem minut. Uratowałem swojego bóla. Twierdzi tą pizzą się. Idź.
Sorry, ale jak, jak, posłuchaj, jakbyś chciał już przerwać, to po prostu wyłącz tablet.
Idź. Ja. Mm. Ale ja to, ja to nagrywam, nie będę wyłączył. Ja się nie poddaję.
Chcesz pizzę?
Nie.
Masz pizzę. Mówię do Kazika.
A Kazi. A dobra. No brawo, Dynamike. Pierwszą osobę pokonałeś. No tak, bo wiesz, że ja jestem sam. A ja wcale nie zginąłem jeszcze. Ani razu.
Felka jest dobra!
Ale ja nie lubię.
Feli rządzi!
No właśnie! Jesteśmy frajerami, bo cały czas nagrywamy. Ta piosenka jest epicka.
Naciskaj sobie na ulta.
Nie mam.
Ale o tak naciskaj nago, na niego. Nago powiedziałam. A i wiesz, co wymyśliłam dla widzów? Bo zawsze mówię cześć, witam was.
Ej, on tylko jeden strzał, a ja ultę i nie ma. Ej, on uderzył mnie przez ścianę.
Jesteś otoczona.
Szelka! dwadzieścia pięć życia miałem.
Kazik ma pizzę.
O, i teraz jest tylko Dynamike. Dynamike! Nie! No świnia Dynamike, tak?
Ale ile masz procent? Tylko dziesięć? Sorry.
On ma tylko dziesięć procent i przez Dynamike'a zginęliśmy, no. Brawo dla Dynamike'a, no brawo, no. Głupi ten Dynamike.
Ale włącz jakieś inne wydarzenia. Złoty Barley.
Z Barleyem na dół. Nie umiem grać Barleyem. Ej, właśnie, masz tyle samo pucharków na Barleyu, co ja.
No.
Wiesz?
A może jak solo?
Nie, nie umiem Barleyem sobie.
Ja lubię te postacie, które rzucają. Bo możesz się schować przed innymi i możesz rzucać, no nie?
Wiem, czekaj. Z... Ty. Czekaj. Barley. Sto. A nie masz.
A masz skina do Barleya?
Masz o jeden więcej pucharek ode mnie na Barley. O dwa pucharki więcej ode mnie na Barleyu.
<laughs>
<laughs> Ona ma Franka.
Kto lubi Braula, ręka w górę. Tak u siebie.
E, widzowie, zagram dla was specjalnie. Napiszcie w komentarzu kim, bo ja nie wiem.
Mm. Wiesz co, zamknij sobie, mam pomysł, zamknij sobie oczy i tak rób i wylosuj jakiegoś, zamknij oczy. <laughs>
Złoty Barley. No dobra. Cóż.
Wybrał Walieja, on go wylosował, miał zamknięte oczy, ja tak zawsze robię, jak nie wiem jaką postacią.
No, nie odzywaj się. <laughs> Przynajmniej gram z Rozą.
Rosa jest dobra.
Ale nie z Barleyem, przypominam.
Chodźcie na mój...
Na...
Na mój klub! Zapiszcie się tam i bądźcie u mnie w klubie.
Ja mam najwięcej pucharków, a moja koleżanka jest dowódcą, a ja już ginę. Kurde! Eee, zdedłem. No ale Roza.
Na koncie y, telefonu mojego taty dołączyłam się do klubu Lubimy Lody. Tak, lubimy lody. Minus dwa, co ty zrobiłeś, człowieku?
Masz tyle samo pucharków, co ja.
Na serio?
No bo masz osiemdziesiąt jeden.
tysiąc trzysta dwadzieścia.
Nie.
No tak, tysiąc trzysta dwadzieścia.
Nie. Na Barleyu. sto osiemdziesiąt jeden, a ja też tyle mam. Tak!
Złodziej!
<laughs> Ale ja nie mam złotego Barleya. Nie mam żadnego skina do Barleya. Au.
Sprawdzimy, co jest w sklepie. Ale tam coś było...
Nic.
A nie. A co było za darmo?
Nic tu. To.
O, dzięki.
Zapoko, bo nie masz.
Chcę mieć czterdzieści cztery biletów. Wydaj jednego. Albo nie.
Jak to nie ma nic.
Wiesz, co ja chcę kupić? Šibenitę. Czerwononosą nitę. Podobno niedługo te skiny świąteczne ich już nie będzie.
A będą pirackie.
Ja płacę! Idę do łazienki się wypłakać.
To ja ci kupię dwa tysiące.
Cześć, łazienko.
Magda! Kupię ci wszystkie skiny, jeśli ty mi dasz pięćset złotych. Bo ci to wykupię.
Posłuchaj no. A ile trzeba mieć złoty? czterdzieści osiem, a nie. Co?
pięćset! pięćset złotych. Zamknij. O kurde!
Ile ma?
dwanaście minut.
Możesz trochę jeszcze nagrać, ale potem wyłącz po prostu ten.
Co grasz?
Duo. Nie, solo. Solo i szelka. Na bank. Solo.
Cóż, grałam, grałam solo w fali Wondzi.
Duo!
Fali.
To twój kolega grał. Ej, no jak nie możesz...
Mój kolega, którego zna, który się nazywa Tamagodzi.
Kuba Lasota.
Tamagodzi!
Cicho.
Tam bądź cicho, bo ja cię zaraz uciszę.
Przestań!
<laughs>
Śmierdzi ręka.
Kazik mnie lizał.
O nie!
Po ręce.
No to ja coś na ciebie wypluję, a mój...
Warcik lizał mnie na paznokcie. Prawda, Kaziczku? Kto jest najsłodszym pieskiem?
Barley!
Nie! Najsłodszym pieskiem nie jest Barley.
Ale ja mówię, że Barley mnie atakował! <laughs> No, no to Shibanita jest najsłodszym pieskiem.
Jak ty masz... Jaką ty masz słodką twarz!
Jaka dzik cię zaraz
Kazik! Kazik mnie zabił.
zabije, poprawka. O!
Kazik, nie gryź mojego Zabił cię?
Kurde! Colt!
Ile masz? Ile masz? Plus ile?
Plus siedem.
Ekstra!
No brawo, brawo.
Chcesz pizzę?
Nie, nie lubię. No to sama zjedz.
Jeszcze ciepła.
Nie.
Kto chce, żeby dostawca pizzy wam dostarczył pizzę?
Ale ci śmierdzi, ja od ciebie idę nara.
Bo jem pizzę.
Sio. Ty ile?
Śmierdzi ci z pyska jak z zupy tygryska.
Ej, to już się nagrywa piętnaście minut.
Byłam.
Nie. Nie! Nagrywam. Sio.
No to się nie da nagrać, bo nie będzie tego, bo będzie za długie. Wyłącz.
No to...
Tablet. Narka widzowie i elo!
Aleczko!